Cześć, tu Feldman, to jest taki szósty i pół odcinek epizodu, no epizod szósty i pół. To nie jest taki jakiś odcinek, tylko tak chciałem wam pokazać, że tutaj już sobie tak zasadziłem tą trzcinę. Drzewko zabrałem, bo mi przeszkadzało. No i tak sobie sadzę, sadzę. Jak tam z daleka już widzę piasek, no to ja mówię, tam jest piasek, czyli pustynia. No i kaktusy sobie pozbieram na przyszłą farmę kaktusów. No i poszłem sobie tam, no już wam idę tam z wami. I tak właśnie z daleka coś tam już widać. Już pewnie wiecie, co to jest. Wioska NPC. Tu zbierałem kaktusy. No i właśnie wioska NPC znalazłem. Ale najlepsze jest to, że tak wielkiej wioski jeszcze nie widziałem. Jeszcze naprawdę nie znalazłem tak wielkiej wioski. Zobaczcie, ona jest po prostu ogromna. Zobaczcie, to jakiś wysoki budynek. No po prostu takiej ogromnej wioski jeszcze nie znalazłem. Zobaczcie, po prostu wielgachna, ogromna. Zobaczcie, co to jest tutaj w ogóle. Nie wiem, ciekawe coś w środku, to jest tak pusto, dziwne to jest takie. O, całe wypełnione to jest czymś. No dobra. Ja nie będę im kradł tych plonów, tego wszystkiego, bo to w 1.9 jak wydadzą już tą normalną, zobaczcie, ile zboża, to jest pełno, to jest po prostu ogromne to jest. Ogromna jest ta wioska. Ładnie, stoliczek, wszystko jest. No po prostu... Au, sorki. Zobaczcie, wielgachna jest ta wioska. No tak nie wiem, bym mógł jakąś górkę wejść, może tam. No i tak właśnie się cieszę, bo będziemy mieli też blisko wioskę NPC. Jak kiedyś będzie można handlować, to będziemy mieli naprawdę blisko i tak dalej. Więc no, fajnie, fajnie. Taki fajny dodatek mamy do naszego świata. Save'a mapy macie w szóstym odcinku. Zobaczcie, po prostu ogromna jest ta wioska. Może teraz nie widać, bo to nie będę mi śmiecił, może gravla jeszcze. O, po prostu ogromna jest ta wioska. Także no, komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, łapki w górę, tak, łapki w górę i dodawajcie film do ulubionych. Cześć.